Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie zaprasza do codziennych ćwiczeń duchowych na czas Wielkiego Postu, aby doskonalić swoją duszę i rozwijać życie wewnętrzne. Kochana duszo, gdy już się skupiłaś, najpierw pomódlmy się serdecznie i gorąco. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przybądź, Duchu Święty, i spuść z niebiosów wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź, światłości sumień. Matko dobrej rady, Maryjo, wspomagaj mnie swoją macierzyńską radą. Święty Józefie, mój święty Aniele stróżu, moi święci patronowie, pospieszcie mi z pomocą. Mów, Panie, sługa Twój słucha. Smutek, tęsknota i trwoga Chrystusa Pana w ogrodzie oliwnym. Wtedy zaczął się smucić i trwożyć. Z miłości ku nam Pan Jezus dopuścił tę boleść na swe błogosławione serce, którego żadna siła ludzka ani zasmucić, ani zatrwożyć nie mogła. Smucił się perspektywą męki i haniebnej śmierci. Wszystko, co miał cierpieć i za co miał cierpieć, biorąc do swego serca. O, i ja zbiorę całą mękę pańską w krzyż pański i nosić go będę w mym sercu. Smucił się, bo widział wszystkie nasze grzechy. Tęsknił, bo nie korzystamy z jego męki. Ach, duszo moja, ile użyłaś niegodziwych rozkoszy, tyle przysporzyłaś smutku i tęsknoty Jezusowi. Ty ze swego krzyża pamiętasz o mnie, o Jezu. Jaki pożytek z mojego płaczu? Pan Jezus powiedział: smutna jest moja dusza aż do śmierci.
Dusza Chrystusowa była w ciągłym rozradowaniu z błogosławionego połączenia z bóstwem, z oglądania Boga, a jednak przez cud miłości ku nam była smutna. Chrystus Pan używa cudu, aby móc cierpieć. O miłości niepojęta, dająca takie pożądanie cierpienia. Powiedział: tych samych uczniów, których miał za świadków swojej jasności w przemienieniu na górze Tabor, chce mieć za świadków zachmurzenia swej duszy w ogrodzie oliwnym. W smutkach i uciskach wewnętrznych łącz się z Chrystusem w Ogrójcu, a wkrótce doznasz pociechy. Pociechy duchowe niech ci będą zachętą do dźwigania smutków. Pan Jezus powiedział: zostańcie tutaj i czuwajcie ze mną. Chrystus Pan jak gdyby dla ulżenia sobie zwierzył się ze swojego smutku uczniom. O jak wielką uczujesz ulgę w swoich boleściach, zwierzając swoje smutki i pokusy tym, co ci duchowo przewodniczą. Otwarte rany bardzo łatwo leczyć, ukryte zbyt trudno. Chrystus Pan w swojej trwodze i trosce ucieka się do modlitwy. Usiądźcie tutaj, a ja odejdę tam, aby się modlić. I ty wołaj do Boga w swoich pokusach. Na takie wołanie Bóg ześle aniołów, a szatani pierzchną i do twojej duszy powróci pokój. Boże w Trójcy Świętej jedyny, teraz znów przemówiłeś do mnie. Dzięki Ci składam za wszystkie dobre myśli i poruszenia. Jak dałeś mi pragnienie, tak daj też wykonanie. Dopomóż mi, bym stał się katolikiem z czynu. Wszystko dla Ciebie i zbawienia duszy mojej. Jezusie, Maryjo, Józefie Święty, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Amen.
Wysłuchane treści pochodzą z dzieła Rok Chrystusowy. Rozmyślania na każdy dzień roku. Tom drugi. Od Popielca do Zielonych Świątek. Pełny audiobook oraz wersję książkową nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.